Siema, z tej strony Antek. Dzisiaj oglądamy śmieszne filmiki po raz drugi. Yy, no i yy, będę się zaśmiewał i będę jadł yy, nic w sumie. Będę, mia- będę musiał zeskakiwać z łóżka piętrowego. Dobra, oglądamy. Jestem chory, więc dzisiaj będzie yy, nie wiem, sześciominutowy odcinek. Siedmiu. Czekajcie, zatrzymam. Idę powiedzieć coś mamie. Albo nie, oglądajcie sobie. Wracam. Jestem, jestem, jestem. Ym, p- proszę o zasubskrybowaniu y, z dzwoneczku. Y, kliknijcie tam wszystko. Będziecie y, d- dostawali powiadomienia. Y, jak tylko wpadnie film na, na, na YouTube, na kanał. I ten. Y, teraz nie powiększę. Czemu? Ym, łapkujcie w górę, w, w górę. Ale mi się za długo to trwa. Co? Rozumiem. Jo. To ma talent.
Ja. Naprawdę. Czy jakiś gościu to obniża wodę? <coughs> Czy to dziecko bierze tak na dół ten? Weźcie dobijcie chociaż jedną subskrypcję. Bo chcę mieć dziesięć już. Muszę sprawdzać, bo za chwilę pewnie w niespodziewanym momencie się wyłączy. Muszę sprawdzać, ile minut trwa, bo mam limit osiem chyba minut. Na razie pięć minut. Wchen! Wchen! Co to znaczy? Ciekawe, kto mnie subskrybuje. Na pewno Gracjan, Alan, czyli Rudy. Tomek mnie subskrybuje. <coughs> Ile ten odcinek trwa? Dobra, akurat jak się skończy, to, to my też kończymy.
Było mnie słychać? Bo ja mówiłem coś chyba. No mówiłem coś. Ale grałem w papier, kamień, nożyce. Mm. A jakie mają brudne twarze. Mhm. Jutro będzie odcinek moich urodzin. Dzisiaj mam urodziny. Mam swoje urodziny, ale y, dzisiaj mam urodziny. A i mam y, a jutro mam imprezę i będzie y, ten y, y, z imprezy odcinek. Koniec?